Cześć, jestem Aga i zabiorę Was dzisiaj w góry.
UIMLA jest światową organizacją zrzeszającą tysiące międzynarodowych przewodników górskich z dwudziestu jeden krajów. Przewodnicy UIMLA mają kompetencje, aby zapewnić bezpieczne i niezapomniane przygody w górach i innych wspaniałych przyrodniczo obszarach całego świata. Prowadzimy klientów od łatwych tras turystycznych po wysokie szczyty. Jesteśmy zobowiązani do ciągłego podnoszenia swoich kwalifikacji dla zapewnienia maksymalnego bezpieczeństwa swoim klientom zarówno latem, jak i zimą. Mimo że nie prowadzimy po lodowcach i drogach wspinaczkowych, możemy użyć liny do asekuracji w szczególnych sytuacjach. Zapraszamy klientów indywidualnych, grupy, biura podróży oraz agencje trekkingowe. Chcesz skorzystać z naszych usług? Chcesz do nas dołączyć? Odwiedź w w w kropka uimla kropka p l.